Witam panowie i panie, z tej strony Imir i dzisiaj chciałbym wam powiedzieć coś trochę może smutnego, troszeczkę nie, ale udało mi się odpalić CS:GO Mobile. Niestety problem jest taki, że nie mam bladego pojęcia czemu nie działa. No aktualnie wczytuje nam się CS:GO Mobile, jak widzicie pojawia się ten error, nie do końca wiem w sumie czemu. Swoją drogą bardzo długo to pobierałem, o ponad 2 godziny, bo bardzo wolno niestety ze strony się pobierało. Tutaj mamy bardzo dużo chińskich znaczków, możemy sobie wpisać IP. Niestety nie znam żadnego IP, które możemy sobie wpisać. Już to testowałem i chyba, jeżeli dobrze pamiętam, po prawej na górze były to opcje. Tak, no niestety niektóre opcje, bo jeszcze są chyba drugie opcje. O, tutaj są opcje na przykład z nickiem. Niestety ciągle on się zmienia, można sobie FOV ustawić. Parę innych rzeczy, jeżeli ktoś sobie wpisze do translatora albo na przykład weźmie Google Translate'a, to będzie mógł na przykład to zdjęcie zrobić tego, w sensie przerobić ten obraz na polskie litery, na polski translate albo na angielski. Ta opcja po lewej na dole to IP, jak widzicie, możemy sobie wpisać jakieś IP i dołączyć, no ale tak jak mówiłem, nie znam niestety żadnego IP. Opcja na dole to jest wyłączenie gry po prostu, nie wiem czemu ta opcja w ogóle jest. A opcja po lewej na górze wygląda tak, jakbyśmy mogli sobie zacząć jakąś mapę i spróbować zagrać, ale kiedy klikniemy na przykład na tego Dusta 2, bo swoją drogą nie wiem czym się różnią te dwa Dusty, mamy wczytywanie i niestety po tym wczytywaniu totalnie nic się nie dzieje. No i przyspieszyłem wam to oczywiście, ale trwało to o wiele dłużej, no coś około minuty, może dwóch. Niestety wywaliło nas po prostu do menu głównego. Nie wiem, czy to jakiś wirus, ważyło to około 1,5 giga, więc naprawdę nie mam bladego pojęcia, czy jest to jakiś wirus, czy też możliwe, że jest to jakaś gra działająca, ale nie wiem, na przykład próbuje nas połączyć do jakiegoś serwera, którego niestety nie ma, IP też nie znam. Udało mi się również prawie dostać do wersji tajlandzkiej. Niektórzy pisali, że to brazylijska, ale wpisałem sobie te znaczki, które się pojawiały, takie dziwne, i to są jakieś tajlandzkie znaczki, przynajmniej tak Translate wyszukiwał, więc weszłem na VPN-a tajlandzkiego. Niestety ten VPN tajlandzki nic nie dał, ponieważ jak wchodziłem na linka do Google Playa, żeby spróbować wejść na tę stronę, raczej spróbować odpalić i ściągnąć tę grę, to niestety no, nie pokazywało się nic, po prostu, że strona nie istnieje. Prawdopodobnie dlatego, że na tego drugiego CS:GO Mobile, który jest właśnie z Tajlandii, beta się po prostu skończyła, no i nie ma bety. Beta się z tego, co się orientuję, skończyła 18, nie wiadomo kiedy będzie następna, oczywiście kiedy będzie, to na 100% z niej nagram, jeżeli będę miał jakiś dostęp, ale przeszukałem troszeczkę internet i znalazłem taką grę jak Strike Port Destruction, chyba tak to się nazywa, SP2.o. I powiem wam szczerze, na pewno nie zezwolimy na rozmowy i tak dalej, bo nie. Photos Media też nie, bo po co ci to? To powiem wam szczerze, że nie wiem, czy jest jakaś nowsza wersja, bo to jest bardzo wczesna. Działa to wyjątkowo dobrze. Wcześniej grałem sobie na pojedynczych graczy, na boty, ale wam tego nie pokażę. Kojarzy mi się skądś ten interfejs z jakiejś innej gry, nie wiem czy na PC-ta czy nie, ale niestety jest, no to jest rosyjska gra. Mówię niestety dlatego, że niektóre opcje są nieprzetłumaczone. Ustawiłem sobie na ultra i tak dalej, tylko nie wiem czemu texture quality teraz się przestawiło, ale never mind. No i powiem wam, że no spróbujemy. Pojedynczy gracz, weźmiemy sobie klasyczny, zobaczymy jeszcze zombie, drużynowy deathmatch w sumie też.
I bot match, nie wiem do końca, czy to będą boty walczyć, czy jak, ale dobra. Klasyczny mamy cztery mapy, Asti, to miał być niby Aztek, ale to nie jest Aztek, to jest taka mapa, powiedzmy, jak Pool Day chyba, coś takiego, ale zobaczymy jeszcze Pool, bo tylko testowałem Asti. Ciekawe jak wygląda w ogóle Dust 2, może Dusta 2 odpalimy najpierw. Ej, co się stało? Coś mnie łączy, halo, nie, nie, co jest? Gdzie się połączyło? Nie do końca wiem gdzie, jesteśmy chyba na Duście 2, o kurde, ten Dust 2 jest dosyć ciekawy. O i patrzcie, możemy sobie kupować bronię, tak to wygląda. Dziwnie strasznie, bardzo dziwnie. Nie wiem ile mam siana nawet, powiem wam szczerze, mamy bardzo mało w ogóle czasu do kupienia, krowy nie kupimy niestety. No i dobra, zabili mnie akurat, bo ustawiałem dźwięk, także już jesteśmy z powrotem. Tak to wygląda. Powiem wam szczerze, kojarzy mi się, feeling jest taki troszeczkę jak w Counter-Strike 1.6. Grafika oczywiście wiadomo, ma być inspirowana Counter-Strike'iem Global Offensive. Swoją drogą powiem wam ciekawostkę, no ja oczywiście gram na emulatorze, co widzicie na załączonym obrazku, kiedy ruszam myszkę, to jest oczywiście Android. Gram na emulatorze głównie dlatego, że boję się po prostu, że moja komórka będzie zawirusowana tymi gównami, bo to inaczej tego się nie da nazwać, po prostu gównami. Boję się równie dobrze tego, co jest na Google Playu też, bo było dużo akcji, kiedy dowiedzieliśmy się po prostu, że na Google Playu jest bardzo dużo wirusów, więc boję się tego. Także dlatego korzystam głównie z emulatora. Tak wygląda w ogóle swoją drogą obraz z ekranu bota. Ciekawie, boty zachowują się niemal identycznie jak te boty właśnie z CS 1.6. No może troszeczkę inaczej minimalnie. Swoją drogą dziwna muzyka i czasem coś po rosyjsku mówią, ale teraz powłączałem parę dźwięków, które mnie bardzo irytowały i na szczęście chyba nie słuchaj tych rosyjskich dźwięków. Do teraz nie wiem po co one są. Ile mamy? 2100, po prawej na dole jest napisane. Możemy sobie kupić na przykład jakiegoś SMG-ka. Mamy, załóżmy, Maka 10. Swoją drogą tutaj po dwóch stronach, z tego co się orientuję, w sensie po CT-kach i po TT-kach, o Jezu, ale dziwnie kamera chodzi, mamy różne rzeczy. Nie musiałem nic bindować, żeby wyciągać różne bronie. Czy pod G jest rzucanie? Jest rzucanie. O Jezu, idzie jakiś bot. No widzicie, dziwnie się strasznie strzela, ale to jest emulator niestety, także będzie trochę słabo. Mac jest strasznie słaby, wydaje mi się, że słabszy w ogóle niż normalnie w Counter-Strike Global Offensive, ale powiem wam, że generalnie sama mapa, gdyby nie oświetlenie, to było super. Patrzcie, nawet beczka jest, tylko nie wiem czemu mamy ultra silne nogi i możemy... O Jezusie Maria, chyba mnie zabije. Możemy bez problemu przesuwać beczki, także okej. No Mac jest naprawdę słaby. Jezu, chyba to jest okropnie. No jak normalnie Mac jest bardzo słaby, tak teraz jest tragicznie słaby, wręcz bym powiedział. O, mają P2000 z jakimś skinem, zawsze zapominam nazw, także no to wiem, że Mac jest 10 Fate, ale tamten to nie pamiętam jak się nazywa. A i chyba, nie mamy paki, ale możemy mieć pakę ogólnie, nie? Także to też jest spoko, że właśnie możemy mieć pakę, no niestety nam się nie wylosowała. Powiem wam szczerze, ta podróbka jest okej, w sensie nie jest najlepsza, graliśmy na lepszych, ale naprawdę ta podróbka Counter-Strike'a jest fajna. No CS:GO Mobile, możecie sobie swoją drogą w karcie po prawej na górze, jeżeli nie wiecie o czym mówię, zobaczyć, bo nagrywaliśmy niedawno, to naprawdę jest, no powiem szczerze, można powiedzieć wybitna. Jak na podróbki oczywiście. Weźmiemy sobie Akacza 47. To możemy kupić, granaty możemy jeszcze kupić. Nie wiem czemu Kevlara nie możemy kupić, ale okej. Są ustawienia swoją drogą jakieś, chyba zbagowałem grę. O Jezu, co się stało? Widzicie te tekstury z tyłu? Nie wiem co się stało. Weźmy ultra może.
Ultra, zamknij. To się jakoś obrzydło. Mimo tego, że mam ultra, to widzicie, jakie to wszystko brzydkie jest. Czy jak będziecie mieli dostęp do tego, ja niestety nie podeślę, bo mówię, nie wiem jak to z prawami autorskimi, w ogóle wiecie, jak tam z prawem wygląda, więc wolę nie udostępniać takich rzeczy, żeby później nie mieć problemów prawnych. Możecie sobie poszukać na necie, jeżeli chcecie, ale pamiętajcie o tym, że jest pełno wirusów, pełno, naprawdę. Uważajcie na to, bo będziecie później płakać, że stracicie dane, to pamiętajcie, żeby po prostu tych ustawień nie klikać. Niestety znowu paki nie mamy, także niestety znowu nie spróbuję podłożyć paki, a szkoda, bo już podkładałem pakę, wiem jak to wygląda, wygląda to dosyć ciekawie, no te animacje wszystkie są wręcz ukradzione z Counter-Strike'a, ale nie wiem czemu, no dobra, teraz jest oczywiście brzydziej niż było, brzydziej jest takie słowo, nieważne, ale na pewno nie wygląda tak źle, no mówię, tylko to ocieniowanie jest tragiczne, według mnie, jest totalnie tragiczne. FPS-y się trzymają swoją drogą na 60, są gry, które mają więcej niż 60 FPS-ów, niestety ta nie ma. Jak ktoś ma lepsze odświeżanie na komórce, no to dla niego słabo. Swoją drogą, dobra, pójdźmy na inne tryby albo na inne mapy, bo ta to jest ok, ale no to jest zwykły Dust, ale chcemy więcej zobaczyć. Chcemy więcej. Dobra, weźmy sobie tym razem drużynowy deathmatch i pula weźmy sobie, ze względu na to, że... No i pójdźmy do counterterrorystów, ze względu na to, że nie wiem jak wygląda pool. I chyba się nie dowiem, jak wygląda pool. O, dowiem się jednak, jak wygląda pool. Ej, to jest zwykły pool day. FY podłoga pool day, taka mapa była. Jeżeli ktoś nie zna, to jest jedna z popularniejszych map. O, sklep z bronią. Halo, dajcie mi sklep z bronią. Nie mogę. Okej, ciekawe. Czy są jakieś boty? Chyba się nic nie zrespiło. A, wbiłem chyba na serwer. Nie, single player jest. Ciekawe. Jakoś dziwnie to działa. Czemu tutaj nie ma botów, a tam były boty? Możesz dodać boty w menu. O, proszę, jaka fajna porada. No, o, tu się dodaje boty, zobaczcie, tak wygląda panel od botów. Dodaję jednego bota, po CT, no 5 dodajmy. Po CT może odejmijmy jednego. Okej, i wow, są boty i kupię sobie bronię, nie to co my. Ale my nie mamy siana, więc jak one sobie kupiły bronię? To jest okropnie się celuje, szczególnie, że jest auto aim i jakieś dziwnie przycina, szczególnie przy nagrywaniu. W ogóle co? Co? Można po wodzie chodzić, jest niby lód. O Jezus, tragicznie to zrobili. Naprawdę nawet się tak nie postarali, że można używać wody w tym Counter-Strike'u. Śmieszne, śmieszne. Nawet w Counter-Strike'u Global Offensive można używać, mimo tego, że nie ma chyba żadnej mapy, przynajmniej z tego co się orientuję oficjalnej, która pozwala na pływanie, a i tak jest system pływania, no bo w Source w sumie jest i nie usunęli, tylko chyba animację pływania usunęli, ale generalnie pływać się da, a tutaj niestety nie. No ale mówię, to bardziej przypomina, szczerze powiedziawszy, Counter-Strike'a 1.6, jeżeli już, bo też nie, niżeli Counter-Strike'a Global Offensive. Kurde, szkoda, że to są Team Deathmatche, ja zawsze lubię te, nie Team Deathmatche, tylko właśnie takie, what, co się stało z tymi teksturami przed sekundą? W każdym razie to szkoda, że przypomina bardziej, w sensie, że są to Team Deathmatche niżeli Deathmatche, bo ja o wiele bardziej wolę po prostu Deathmatche niż Team Deathmatche. No ale niestety. Dobra, przechodzimy dalej. Zobaczymy, co to Zombie Mod. Sklep z bronią. Niestety you are dead, the buy menu is not available. Także graj, kliknę. Okej, dołączyłem. Jest jakiś bot, jeden, ale widzę, że powoli boty dołączają. Swoją drogą tego taba normalnie nie klikniecie, bo Ten tab jest jakby dostępny tylko, no właśnie, no nie ma guzika podbindowanego. Po prostu ja klikam taba, bo to jest jakaś gra prawdopodobnie przeróbka, bo ja pamiętam, że kiedyś na przeglądarce była z takim samym interfejsem gra. I to chyba właśnie był Counter-Strike 1.6. Teraz nie wiem, czemu nie ma. W sumie swoją drogą ten zombie mod jest fajny, tylko problem jest taki, że nie ma żadnej mapy pod to, ale powiem, kojarzy mi się z Nexonem. Naprawdę, kojarzy mi się z Nexonem, jest dosyć, dosyć spoko. Okej, nie wiem, co ten typek się śmieje, chyba coś po rosyjsku mówią. Nie wiem, co dokładnie, ale Jezusie Maria, no spoko jest ten zombie mod, ale no mówię, szkoda, że nie ma żadnej mapy sensownej pod to, szczerze powiedziawszy. Podejrzewam, że, o właśnie, można sklep z bronią wywołać sobie i można, nie, nie można kupować, może są jakieś, a time is over except a new round. No to niestety szkoda, że nie można, przez co, what the, co jest? Okej, tego się nie spodziewałem, że będzie coś takiego. O, runda pierwsza i pewnie teraz mogę kupować, tak obstawiam. No ba, mogę kupować. Okej, to nie jest tak źle zrobione, szczerze powiedziawszy. Myślałem, że gorzej. To jest dosyć ciekawie przemyślane. Powiem szczerze, że taki tryb, no ale lepiej zrobiony. Chciałbym zobaczyć w Counter-Strike'u Global Offensive, naprawdę, to mogłoby być ciekawe. No ta MP9 nawet nie strzała, to ma być chyba MP7, ale to jest MP9 i ta MP9 niestety nie strzela jak MP9 totalnie, no widać, że strzela wolniej, więc jakaś ewidentnie podmianka broni, bo nie chcę mi się wierzyć, że ktoś by zrobił tak samo MP9. Jeszcze zobaczmy sobie może nawet na drużynowym deathmatchu, chciałbym wam pokazać Asti. W ogóle to jest Show Downloaded Map, więc o, da się dodawać jakieś... <gasps> Łosie, co? Ale mamy kontentu. Chcecie więcej odcinków z tego? Napiszcie swoją drogą w komentarzu. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, może napisać, czy chciałby więcej odcinków. Zobaczcie, ile tu jest map. Ja pierdzielę. Dobra, pokażę wam jeszcze Asti, żebyście wiedzieli. Nie będę tam klikał na razie żadnych map. Nie wiem, czy to pobierze, czy nie pobierze. Zobaczymy Asti, jak wygląda. Tak wygląda Asti. Dziwne, nie? Jakby Asti to się kojarzy jak Aztek i z myślą jakby wchodzicie, że to jest Aztek, a niestety to nie jest Aztek. Patrzcie, jakie autko. No ale tu mówię, tekstury są brzydsze ze względu na to, że mi się coś przestawiło i zbagowało w opcjach. Spróbowałem sobie w międzyczasie zmienić te opcje, niestety się nie udało. To jest taki zwykły Team Deathmatch, taki F, jak na przykład ten Snow Day albo Pool Day, taka mapa. Czyli, że po prostu macie się nawalać, respicie się co rundę i się nawalacie z typami, albo nawalacie się i respicie w nieskończoność, taki Team Deathmatch czy coś takiego. To oczywiście mógłbym zrespić boty i sobie z nimi postrzelać, ale szczerze powiedziawszy nie widzę sensu, szczególnie, że kończymy. A, zapomniałem pokazać, popatrzcie, można przeglądać bronię. Tak jak w CS-ie. To jest nawet spoko, tylko trochę można się to bagować dziwnie. Znaczy ja też tak mogę robić, ale w CS-ie się to robi FR, a tutaj po prostu akurat ja klikam F, ale to jest specjalny guzik, powiedzmy, na ekranie, żeby przeglądać tak broń w nieskończoność. Okej, w każdym razie kończymy. Tutaj macie Glocka Elementala, czy jak on się tam nazywa. Na koniec, bardzo ładny, spikselowany i widzimy się w następnym, może podobnym odcinku do tego. Cześć!